10 lat trwała ewolucja Renault Kangoo. Trzecia generacja w porównaniu z wcześniejszymi różni się niewiele i nic dziwnego. Nawet natura w drodze ewolucji nie rezygnuje z dobrych rozwiązań. A popularny kangur w naszym środowisku poczuł się wyjątkowo dobrze. Ale brak zmian to tylko pozory. Piękno nie jest mocną stroną tego samochodu. Auto powstało po to, aby wozić ludzi i przedmioty. W drodze ewolucji urosło więc o 18 cm, co zauważą ci, którzy usiądą na tylnej kanapie. Bagażnik nowego kangura ma 660 litrów pojemności. Przy większym zapotrzebowaniu bez trudu zmieści się nawet 2866 litrów. Trzeba tylko złożyć tylne fotele i zdemontować siatkę oddzielającą przestrzeń pasażerską od bagażowej. Tylko że z tym demontażem sporo trzeba się natrudzić. Jeśli w środku zabraknie miejsca, to mamy jeszcze dach. Tu zmieści się 80 kg ładunku. Ale to jeszcze nie wszystko. Łącznie schowki w nowym Renault Kangoo mają pojemność 77 litrów. Przy takiej ilości naprawdę można zapomnieć, gdzie schowałem portfel. Jest. W środku kierowca czuje się bezpiecznie. W zależności od wyposażenia mamy od 2 do 6 poduszek powietrznych. Choć producenci podkreślają rodzinne atuty tego auta i zapewniają, że zmniejszyli o połowę poziom hałasu w środku, to jednak nie łudźmy się, że dziecko w foteliku uśnie spokojnie. Zobaczmy jeszcze, jak nowy kangur sprawdza się w swoim naturalnym środowisku. Auto spala średnio 6-7 litrów na 100 km. Z wysokoprężnym silnikiem o pojemności 1,5 mocy 85 koni mechanicznych, który współpracuje z pięciostopniową skrzynią manualną. Chcąc kupić kangura z takim wyposażeniem, musimy wydać prawie 53 120 zł. Mimo że już wiemy, jak będzie wyglądać kolejne ogniwo łańcucha ewolucji Renault Kangoo, to ten egzemplarz jest doskonale przygotowany, aby zająć środowiska, które wcześniejsze modele już zajęły, ale również jest przygotowany, aby zająć nowe tereny bytowania.